18. Rocznica przystąpienia do Unia Europejska. Premier, to było marzenie Polaków. 18. Rocznica przystąpienia do Unia Europejska. Mateusz Morawiecki, Zjednoczona, solidarna Europa była marzeniem pokoleń Polaków. W niedzielę przypada 18. Rocznica przystąpienia Polski do Unii Europejskiej. Premier Mateusz Morawiecki podkreślił w mediach społecznościowych, że solidarna Europa była marzeniem pokoleń Polaków. Musimy obronić to marzenie, dodał szef rządu. Polski Instytut Ekonomiczny opublikował raport, z którego wynika, że zdecydowana większość obywateli Polski odczuwa korzyści płynące z dołączenia do wspólnoty. Dziś 18. Rocznica naszej obecności w Unii Europejskiej. Polska i cała Europa zdają w tym czasie prawdziwy egzamin dojrzałości. Zjednoczona, solidarna Europa była marzeniem pokoleń Polaków. Musimy obronić to marzenie dla przyszłych pokoleń, napisał szef rządu w niedzielnych wpisach na Twitterze i Facebooku. Polska jest członkiem Unii Europejskiej od 1 maja 2004 rok. Na mocy traktatu akcesyjnego podpisanego 16 kwietnia 2003 rok. W Atenach. Jako państwo członkowskie ma możliwość wpływania na kształt decyzji podejmowanych na forum Unia Europejska. Z raportu Polskiego Instytutu Ekonomicznego, Pokolenie Unii Europejskiej, wynika, że od tego czasu polskie PKB per capita wzrosło w ujęciu realnym o 85%. Dzięki akcesji średnioroczny wzrost gospodarczy był wyższy o 1,04 punktów procent. Napływ bezpośrednich inwestycji zagranicznych o 4,07%, a wartość eksportu o 3,2%. Korzyści z przynależności do Unia Europejska odczuwa zdecydowana większość Polaków. 18. Rocznica Polski w Unii Europejskiej. 80% Polaków docenia korzyści z członkostwa w Unia Europejska. Według raportu pozytywne skutki akcesji do Unia Europejska dostrzega przeważająca część polskiego społeczeństwa. 80,1% dorosłych mieszkańców Polski w wieku produkcyjnym docenia ekonomiczne korzyści z członkostwa w Unia Europejska. 79,0% twierdzi, że wejście do Unia Europejska poprawiło ich standard życia, a 82,2% wiąże akcesję z poprawą sytuacji na rynku pracy. Unia Europejska jest unią gospodarczą i polityczną między 27 krajami europejskimi. Wspólnota jest też największym blokiem handlowym na świecie, największym eksporterem towarów i usług oraz głównym rynkiem importowym dla ponad 100 krajów. Podstawą jednolitego rynku są tak zwane cztery swobody: swoboda przepływu osób, towarów, usług i kapitału, które zapisano w Traktacie o funkcjonowaniu Unii Europejskiej.